A więc jakiś czas temu zrobiłem ankietę, gdzie były cztery różne opcje. Ewolucja archerek, ewolucja knighta, ewolucja rekrutów i jakaś inna ewolucja. Z tych czterech opcji mogliście zagłosować na jaką będziecie chcieli i tą ewolucję właśnie dodam sobie. I ewolucją, która wygrała, są Royal Rekruci. I mamy naszą ewolucję, ale zanim jeszcze nią zagramy, musimy zrobić do niej deck. Okej, mamy już deck, więc pora przetestować teraz ewolucję Royal Rekrutów. Gram przeciwko 1, 4, 3. I zacznijmy od cyklowania rekrutów. To zawsze się przyda. Okej, balon. Tower na to. I chyba musimy cyklować do Little Prince'a. Okej, git. A, super. Wiedziałem, że właśnie tak. Chciałem tego loga, ale no nie wiem, nie byłem pewien. A, niestety musimy ten. Ale dobra, teraz mamy naszych rekrutów. Powinni coś zrobić. Oby. Kajtujemy. Dobra, to zginie. Ty, rekruci tam zdaszowali, dobrze. Dobrze, dużo damage'a. Dobra, zlogował ich, ale jest okej. Trzeba zlogować to i nas zbejtował. Świetnie. A, okej. Świetnie, PK. No to 10 eliksiru poszło. No, jeszcze balon, dobra. Little Prince, Bomb Tower. Okej, dobra. Chillujemy, chillujemy. Tak, no to PK już leży. Dobra, jeszcze Barela leci, ale ona też nic nie zrobi. I Baby Dragon też leży, okej. Okay. Dobra, to Goblin Giant z drugiej strony. Coś tam zadaliśmy, no, całkiem sporo, więc jest dobrze. A PK to... Dobra, rekruci. I niech zabiję tą pekę. Dobra, Poison tam. Okej, tu balon leci, to Little Prince. Trzeba to na spokojnie, bezpiecznie zagrać. Dobra, i Miner tam. I wydaje mi się, że to jest good game. Tak, to jest good game, okej. Okej, ja więc grałem przeciwko jakiemuś chłopowi i on miał oczywiście Mega Knight Wizarda, czyli to jest Midlaner Menace. Nie wiem, jak to po polsku powiedzieć. Jak wiecie, to wiecie. Goblin Giant, Poison. Kurczę, nie podobają mi się levele kart tego chłopa, strasznie wysokie. Dobra. Fajny zap. Kolego. Dobra, coś to zada. Wolałbym jednak... No dobra, w sumie jest okej. Princeska.
Okej. To jest jakieś nieporozumienie. Tak nie może być. Jego princeska nie umiera od mojego loga. No, ja nie wiem. O, jeszcze horda minionów. Super. Dobra, Little Prince, Poison, szybko. Dobra, jest git, jest git. Okej, super. Super, kolego. Za dużo mam eliksiru, żeby to bronić. Ale to nie wygląda zbyt dobrze. Log. Oczywiście ta princeska nie zginie tam. Czy to Jezu, to skoczyło. O. Ta princeska jeszcze mi zabiła goblin. Nie. Co? O mój Boże, to jest jakiś żart. O mój Boże. Dobra, Miner zabije Wizarda. Okej, super. Poison. O, to nie idzie zbyt dobrze. Ani trochę. Okej, super. Świetnie się bawisz, kolego, nie? Dobra, lock, no, okej. Nie wiem, na ile. Nie wiem, czy to zabije, to. No. Dobra, to zginie. To też zginie. Dobra, tam rekruci z drugiej strony zadali całkiem spory damage. Dobra. A, super. Little Prince zginął, genialnie. Dobra, Poison. Trochę damage'u musimy zadać. No, nadal prowadzi. Okej, świetnie. Dobra, rekruci. Nie chciałem logować, bo. A, dobra, idź pan. To jest takie wkurzające. Log powinien zabijać princeskę, nie, że ona przeżywa na 0,00000 HP. Dobra, Goblin Giant, Miner, może coś. Nie wiem. Little Prince. Nie wiem, nie wiem. Nie idzie to zbyt dobrze. Dobra, jest, jednak udało się, okej. Okej, a więc grałem przeciwko Golden Wizard. Dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie. Zacznijmy od Little Prince'a. Okej, Hog Rider. Może 2.6? Okej, fajny zap. Dobra, Goblin Giant.
Okej, Witch. Ciekawe. Ty! Ile my damage'a zadaliśmy? Prawie mu wieżę rozwaliliśmy. A to chyba będzie szybkie GG. A, za późno ten Bomb Tower był. No trudno, dobra. Gobliny to zrobię. O, o, o nie, o nie, nie. O mój Boże, o nie, ja, o. No dobra, jesteśmy, powiedzmy, że na równi. Dobra, walki, aha, super, jeszcze Little Prince'a walnie, nie. No dobra, trudno. Okej, Hog Rider. Dobra, nie mogę nic zrobić przeciwko temu Hogowi. Dobra, po prostu Miner Poison tam poleci. No dobra, myślę, że no, wymiana wieży. No powiedzmy, że całkiem równo. Dobra, Goblin Giant. Log. A, dobra, to chyba tą wieżę już zbiję. No dobra. Okej, wieża leży. Bomb Tower. Rekruci. Kurczę, dużo tego ma. Dobra, gobliny tam z tyłu, żeby to zabiły. Okej, dobra, git. Nie jest też tak źle. Mogło być o wiele gorzej. Gobliny, Bomb Tower. Little Prince. A, ten Bomb Tower przyciągnął Valkyrię. A, no, a jednak nie. No, trochę zadało jednak. Nie, nie podoba mi to się. Dobra. Goblin Giant z tyłu i spróbujemy zrobić Goblin Giant. Rekruci. O, ja tych rekrutów wpakowałem w Valkyrię. A, ten log też mógł być na tego Dart Goblina pójść. Ale dobra, już trudno. Dobra, leży. Dobra, ty, coś tam bijemy. No i tak nie jest wystarczająco. Jakiś poison. Nie, to nie jest to. Dobra. Bomb Tower, gobliny. Jezu, ten log był niepotrzebny. Ty, ty, nie. Nie. Okej.